Cześć, cześć, witam. Z tej strony Son of Art, Patryk Siwiak. Wszystkim, wszystkim, którzy mnie kojarzą, wielka piona. Tym, którzy mnie nie kojarzą, zapraszam do subskrypcji. Wbijajcie dzwoneczek, żeby nie zapomnieć o moich nowych filmach. Zawsze będziecie powiadomieni na czas. I co dzisiaj? Dzisiaj, jak już wspominałem, po mojej ostatniej chorobie miałem dużo czasu, żeby nadrobić trochę filmy i seriale. No i yy, przeleciałem cały serial Wensdey Adams na Netflixie, całkiem spoko. Także yy, stwierdziłem, że chyba to dzisiaj namaluję. Zobaczcie, co z tego wyjdzie. Lecimy.
For chapter two. Oh, this place gives me pain and all sad and gray. Got this void in my chest that won't go away. It's time for something new. Set foot for chapter two. Anew.
Oh, this place gives me pain and all sad and gray. Got this void in my chest that won't go away.
It's time for something new. Set foot for chapter two. Anew.
Oh, this place gives me pain and all sad and gray. Got this void in my chest that won't go away. It's time for something new. Set foot for chapter two. Anew.
I co, jak wam się podobał Netflixowy pomysł? Jeżeli spodobał wam się, to subskrybujcie, lajkujcie, dajcie łapkę w górę i powiedzcie o tym swoim przyjaciołom, rodzinie, znajomym. Może też im się spodoba. Jeżeli będziecie chcieli kupić jakąś moją twórczość, to znajdziecie link w opisie do strony i do strony też, gdzie można kupić koszulki. Także zapraszam Was serdecznie, kocham Was i trzymajcie się ciepło. Na razie.